Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo i dzisiaj pomówimy o kwestiach raczej podstawowych, ale często przewijających się u mnie w sekcji komentarzy, czyli rodzajach odrzutu. Co to odrzut horyzontalny, czym się różni od odrzutu wertykalnego, jakie dodatki, który odrzut negują? Tego wszystkiego dowiecie się właśnie w tym odcinku, także nie przedłużając, zaczynajmy. Myślę, że warto na sam początek podać definicję i pokazać, jak co wygląda, aby rozwiać wszelkie wątpliwości. Przede wszystkim nadmienię jeszcze, że odrzut w tej odsłonie Call of Duty i najprawdopodobniej w następnej, czyli Black Ops Cold War, jest odrzutem losowym. Odrzuty mają pewne granice i pewne wytyczne, jak mają wyglądać. Widać to bardzo dobrze na przykład przy ramie, którego odrzut zawsze odbija w lewo, ale jego wysokość może się różnić pomiędzy poszczególnymi próbami. Nie jest to ogromna różnica, ale warto mieć to na względzie. Zacznijmy zatem od odrzutu wertykalnego, a właściwie podrzutu. Wertykalny znaczy pionowy, czyli z dołu na górę, bądź z góry na dół, ale w tym przypadku z dołu na górę. Horyzontalny to oczywiście z boku na bok, z tym, że mówiąc o odrzucie horyzontalnym nie będziemy mówili o tej głównej osi odrzutu, która idzie na lewo czy prawo, a raczej o pojedynczych kulkach, które odstępują od głównej osi odrzutu, bo to właśnie na nie działają dodatki na horyzontalny odrzut. Sprawiają, że te pojedyncze kulki są bardziej ściśnięte do głównej osi odrzutu. Stabilność celowania natomiast można zauważyć, gdy celujemy przez przyrządy, ale nie strzelamy i chodzi tutaj o ruch celownika, który ma każda broń trochę inny. Jeśli przyjrzycie się uważnie, zauważycie, że celownik podąża daną ścieżką po ekranie i wielkość tejże ścieżki jest właśnie definiowana przez stabilność celowania. Czym w takim razie jest stabilizacja odrzutu? Stabilizacja odrzutu to nic innego jak utrzymywanie w ryzach tych pojedynczych właśnie kulek, o których mówiłem przed chwilą przy odrzucie horyzontalnym. Stabilizacja odrzutu powoduje, że mniej kulek odchodzi na boki od głównej osi podrzutu, przez co nie musimy się martwić, że nie trafimy w przeciwnika jakimś pociskiem, o ile oczywiście będziemy kontrolować nasz odrzut w pionie. Bez stabilizacji odrzutu o wiele ciężej jest trafić przeciwnika, który jest daleko, bo nie jesteśmy w stanie skontrolować właśnie tych pojedynczych kulek, które lecą na boki. Zatem z racji, że te definicje mamy już z głowy, przejdźmy do segmentu dodatków i tego, które dodatki jak wpływają na bronię. Myślę, że nie będę wymieniał tutaj każdego dodatku pojedynczo, bo po pierwsze jest ich bardzo dużo, a po drugie wszystkie te dostępne informacje macie w Call of Duty. Także ja powiem tylko o tych ogólnych zasadach, którymi dodatki się rządzą. Także dodatki, które mają napisane w swoich cechach po prostu kontrolę odrzutu, wpływają głównie na odrzut wertykalny i przykładami takich dodatków jest chwyt przedni Ranger, kompensator czy brak kolby.
Dodatki, które modyfikują stabilność celowania, to na przykład taktyczny chwyt przedni czy ziarnista owijka. Natomiast stabilizacja odrzutu modyfikuje szturmowy chwyt przedni oraz hamulec wylotowy. Z racji, że wiele broni ma swoje unikalne dodatki, ciężko wymienić w tym miejscu wszystkie, ale od teraz będziecie wiedzieć, na co zwracać uwagę przy każdym z nich. Wiele z tych unikalnych w cudzysłowie dodatków to po prostu te same dodatki ze zmienioną nazwą i wyglądem. Przykładem są na przykład owijki na Grau, gdzie zamiast chropowatej owijki po prostu mamy X R K Void dwa, która ma dokładnie takie same statystyki, a różni się właśnie nazwą i wyglądem. W międzyczasie zapewne widzieliście testy tego, jak dane kategorie dodatków wpływają na broń. Także myślę, że jeśli ktoś miał jeszcze jakieś wątpliwości co do tego, jak dana cecha działa na karabin, to zostało to rozwiane. Niemniej jeśli macie wątpliwości, to piszcie w komentarzach, ale na tym odcinek się jeszcze nie kończy. Przy okazji rzućmy również okiem na stabilizację celownika i czy ma ona jakikolwiek wpływ na odrzut. W jednym ze starszych już filmów powiedziałem, że gdy celujemy, stabilność celowania działa, a gdy zaczynamy strzelać, to stabilność celowania przestaje działać. I nadal podtrzymuję to, co mówiłem wcześniej i można by wysnuć wtedy wniosek, że nie ma znaczenia, kiedy zaczniemy strzelać. Niemniej w moich testach możecie zauważyć, że zawsze staram się strzelać w tym momencie, kiedy celownik zaczyna opadać w dół ze swojego najwyższego punktu i robię to, aby wyeliminować jak najwięcej zmiennych i polegać tylko na tym, co zmieniają dodatki w danej broni. Jak widzicie na testach z ramem, może mieć to delikatne znaczenie, choć mimo że strzelałem później w taki sam sposób jak zawsze, czyli gdy celownik znajduje się na samej górze i zaczyna opadać, to i tak wzór odrzutu trochę się od siebie różnił. Tak więc tutaj w tym momencie bardzo dobrze widać, że ten odrzut w Call of Duty nie zawsze jest taki sam i jest niezależny od stabilizacji celowania, o czym zaraz się przekonamy jeszcze raz na przykładzie M P pięć. Na M P pięć stworzyłem dwa zestawy, jeden z maksymalnie rozchwianym celownikiem, a drugi z maksymalnie ustabilizowanym celownikiem, gdzie oba zestawy są identyczne, jeśli chodzi o kontrolę odrzutu i stabilizację odrzutu. I w jednym, i w drugim przypadku jedynym dodatkiem, który zmienia wielkość odrzutu, jest kolba łamana F T A C. Co dodałem do poszczególnych zestawów? Ano w zestawie do stabilizacji celowania znajdziemy taktyczny chwyt przedni, kolbę F T A C, powiększone do czterdziestu pięciu naboi magazynki, laser taktyczny oraz ziarnistą owijkę. I te dodatki właśnie dają maksymalną stabilność celowania. W drugim, rozchwianym zestawie, poza kolbą łamaną F T A C, jest jeszcze tylko chropowata owijka oraz czterdzieści pięć naboi. Niestety, poza chropowatą owijką nie ma więcej dodatków, które nie destabilizowałyby broni, a jednocześnie nie dotykały kontroli odrzutu bądź stabilizacji odrzutu. Niemniej różnice w stabilności celowania widać dokładnie na filmie. Tak jak test pokazał, odrzut, niezależnie czy mamy wszystkie dodatki na stabilność celowania czy nie, pozostaje relatywnie taki sam, a jeśli jest jakakolwiek zmiana, to będzie ona niezauważalna, jeśli zastosujemy jeden albo dwa dodatki pod stabilność celowania. Odrzuty są podobnej wysokości i szerokości. Co prawda pierwszy odrzut ze stabilnością celowania jest dość niewielki, ale tak samo wygląda ostatni odrzut z zestawu bez stabilności celowania.
Jaki jest więc wniosek? Według mnie stabilność celowania jest przydatna jedynie w broniach, którymi celujemy na znaczne odległości. To jest powyżej sześćdziesięciu metrów. Przy snajperkach byłyby to bardzo dobre dodatki, gdyby nie fakt, że możemy w stu procentach ustabilizować nasz celownik za pomocą po prostu wstrzymania oddechu. Nie jest to żaden dodatek, nie jest to żaden atut, po prostu trzeba przytrzymać klawisz, który odpowiada nam za sprint, bo on jednocześnie właśnie odpowiada za wstrzymanie oddechu. Tak więc dodatki na stabilność celowania w moim odczuciu są dodatkami najmniej przydatnymi i należy ich wręcz unikać. Natomiast jeśli jakiś dodatek obok interesującego nas atutu posiada stabilność celowania, to nie należy się przejmować i na spokojnie można go brać. Świetnym przykładem tutaj jest laser taktyczny, którego bierze się raczej ze względu na szybkość celowania, jaką daje, a po prostu dobrym bonusem jest stabilność celowania. Z tego samego powodu jest też lepszym dodatkiem na karabiny snajperskie czy na bronie typu grał od chropowatej owijki, gdzie ta druga sprawia, że celownik jest bardziej rozchwiany, co czasem może przeszkadzać właśnie na dalsze odległości. Z kolei na pistolety maszynowe o wiele lepszym dodatkiem jest chropowata owijka, bo ta niestabilność celowania na pistoletach maszynowych nam nie przeszkadza, a o wiele ważniejszą statystyką jest czas, po jakim możemy oddać pierwszy strzał po sprincie. Tak więc, czy macie jeszcze jakieś wątpliwości? Piszcie w komentarzach, postaram się każdemu odpowiedzieć, bądź zebrać wszystkie wątpliwości i jeszcze raz nagrać film, który właśnie te wątpliwości będzie rozwiewał. Pamiętajcie o subowaniu, łapkowaniu, odwiedzeniu mojego Facebooka i dołączeniu do Discordowej dozowniczej społeczności. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. Ja tymczasem wam pięknie dziękuję za uwagę, trzymajcie się i dozo!